Przyszłości barwnym śnie, pośród mórz i szli rakiet stal. Właśnie tam, w słońcu i we mgle, dzielne kosmoloty szybują w dal. Leć z nami,
Bo wieje wiatr.
Leć z nami,
Gdzie przygód czeka świat. Ruszaj, gdzie księżyca blask i światła tylu gwiazd.
Na spotkanie nowych planet leć z nami.
Hej, jeszcze ja!
Kosmoloty. Biwak na Tytanie.
Na tym kończymy lekcję o Jowiszu i jego wielu księżycach. Przed nami przedłużony weekend. Wykorzystajcie go na zabawę, a najlepiej także choć trochę na naukę. W przyszłym tygodniu poznamy Saturna i jego księżyce.
No to mówcie, co planujecie?
Ale w jakim sensie?
Słyszeliście dyrektora. Kazał nam się w ten weekend rozerwać.
A co, orzełku, masz coś na myśli?
Zbyt dobrze mnie znasz. Zaczekajcie. Co powiecie na biwak?
Biwak? Uwielbiam biwakować!
To znaczy na dworze?
A gdzie? Pomyślcie tylko. Za dnia pogramy w orbo, popływamy w jeziorze albo będziemy się wylegiwać w cieniu wielkiego drzewa. A przy ognisku poopowiadamy mrożące krew w żyłach historie.
Super, to brzmi zachęcająco.
Pan dyrektor powiedział też, żebyśmy się czegoś nauczyli.
Ma się rozumieć, bo to nie będzie biwak ziemski.
To z kolei brzmi groźnie. Dlaczego nie na ziemi?
Bo to byłaby nuda.
Rozumiem. To w takim razie powiedz, gdzie będzie ten biwak? Czy ty w ogóle masz plan? Czy wybór planety zostawiasz ślepemu losowi?
Właściwie tak.
Poważnie?
Dobrze, dobrze, wiem. Ale czasem jestem tak przejęty, że aż nie myślę. Wolałabyś pewnie pójść...
Do biblioteki, żeby to sprawdzić.
Chciałem powiedzieć pobawić się w kosmoberka, ale sprawdzić też możemy. Chodźmy.
Lepiej mieć jakiś plan. Radziłabym znaleźć miejsce jak najbardziej podobne do Ziemi.
Spytajmy Awę!
Świetnie, przyjacielu. Awo, powiedz nam, które z ciał Układu Słonecznego przypomina Ziemię.
Przeliczam. Odpowiedzią na twoje pytanie jest Tytan. Największy z ponad 60 księżyców Saturna. Przesyłam obrazki do tabletu jaskółki.
Oto Tytan, a to Ziemia.
Aha, więc Tytan. Wyjaśnisz, w czym Tytan przypomina Ziemię?
Tytan to jedyny księżyc w naszym układzie, który posiada atmosferę. Są tam chmury i zmienna pogoda, w tym opady deszczu.
Ale super!
Zatem i Ziemia, i Tytan mają atmosferę, czyli błękitne niebo i słoneczną pogodę.
Niezupełnie.
Ekstra! Co dalej?
Są tam także jeziora, rzeki i morza, jak na Ziemi.
Idealnie. Ha, najlepsze biwaki są nad strumieniem lub jeziorem. To będzie to!
Ukształtowanie terenu także przypomina ziemskie. Są tam góry, doliny i równiny. Lecz
Przy okazji możemy podziwiać widoki. A więc Tytan, genialnie! Zdecydowane. Lecimy na biwak! Co tam, co się stało?
No nie wiem, zadajmy Awie jeszcze kilka pytań.
Coś ty, Jaskółko, nie marnujmy czasu. Powiedziała, że jest podobny do Ziemi.
Czołem, kadeci.
Dzień dobry, panie dyrektorze.
Hej, panie dyrektorze!
Panie dyrektorze, lecimy do...
Na Tytana. Tak, słyszałem od Awy. Bardzo ciekawa wycieczka.
Zbadaliśmy sprawę. Awa mówi, że Tytan jest jak Ziemia, więc...
Chwilka, tak powiedziała?
Tak!
Ach tak, a czy przez wzgląd na naukę moglibyście wynotować wszystkie, choćby malutkie różnice, jakie zauważycie między Tytanem a Ziemią?
Z przyjemnością. Zapiszę wszystko w tablecie, panie dyrektorze.
Wspaniale. O, i proszę, przywieźcie mi jakąś pamiątkę. Zgoda?
Pewnie, że zgoda.
Oczywiście!
Dopalacze!
Gotowe!
Skrzydła! Są! Osłona oczu? Jest! Odpalamy!
Miłej zabawy! To będzie pouczająca wycieczka.
Co robimy najpierw? Zagramy w orbo na świeżym powietrzu w słońcu?
Ja wolę popływać!
A ja bym wolała znaleźć cień, rozciągnąć kadłub i poczytać.
To wszystko już zaraz!
Wow!
Oto i on, Tytan! To ostatni ten zardzewiał!
Pomarańczowe niebo. Czemu ma taki kolor?
Tego nie wiem. Jaskółko, co tam piszesz?
Mieliśmy notować różnice. Dyrektor Żuraw nas o to prosił.
Przesada, niebieskie czy pomarańczowe, nieważne. To jest Tytan. Super fajnie, prawda?
Powiedziałabym raczej, że super chłodno, a nawet bardzo, bardzo zimno, wręcz lodowato. Powiedz, Awo, czemu tu tak zimno?
Tytan jest znacznie bardziej oddalony od Słońca niż Ziemia. W związku z tym temperatura tu jest blisko 20 razy niższa niż u nas w najzimniejszy dzień.
Po prostu chłodniejsza chwila, zaraz się pewnie ociepli.
No i brzydko tu pachnie.
Rzeczywiście, nie wiem dlaczego, ale paskudny zapach jest mocniejszy z tej strony.
No co wy? To chyba nam nie popsuje biwaku. Halo?
O.
Fuj, fuj, obrzydlistwo.
Spoko, nie jest tak źle. No dobrze, jest źle. Bardzo, bardzo źle. Ach, co to za smród, Awo?
Smród, czyli, jak rozumiem, nieprzyjemny zapach. Bierze się on prawdopodobnie z rozlicznych tutejszych jezior, z tym, że płyn, który je wypełnia, to nie woda.
Co w takim razie?
Metan, związek chemiczny zwany także gazem błotnym lub kopalnianym.
Uuu, to on tak daje czadu.
Ech, wynośmy się stąd.
A więc sobie nie popływam.
Raczej nie. Możemy też zapomnieć o rozbiciu biwaku nad strumieniem.
Dobrze, czyli tu nie jest tak jak na Ziemi. Może zagramy sobie w orbo. To chyba będzie możliwe. Gotowi?
Ognia!
Uwaga! Orbo rzut!
<laughs>
Awo, jak to się stało? To był mocny rzut.
Grawitacja na Tytanie jest o wiele słabsza niż ziemska, a atmosfera jest znacznie gęstsza. Orb poleci bardzo daleko, ale bardzo powoli.
Gęstsza atmosfera, słabsza grawitacja.
Dobrze, nieważne. Rozbijmy obóz. Zamierzam dobrze się bawić, mimo tych wszystkich przeciwności.
Dobrze się bawicie?
Tak, bawię się świetnie. A ty, przyjacielu?
A co to za zabawa? Już zapomniałem.
Zrobiło się jeszcze zimniej?
Po prostu chodźmy spać. Na pewno jest późno. Tylko jedna noc. Rano wszystko będzie w porządku. Zobaczycie.
Bo gorzej już być nie może. Halo, Awo, możesz powiedzieć, kiedy tutaj będzie rano?
Przeliczam. Za około 381 godzin, czyli w przybliżeniu 16 dni ziemskich.
Co?
Co?
Jeden dzień na Tytanie to mniej więcej 16 dni ziemskich. W tej chwili macie tam rano.
Ale jak to? Przecież jest ciemno.
I prawidłowo. Na Tytanie jest znacznie ciemniej niż na Ziemi, dlatego że atmosfera jest gęstsza i dystans od Słońca większy. Nocą na Tytanie jest o wiele ciemniej.
No dobra, zmieniam zdanie. Teraz już gorzej być nie może.
Niestety, Jaskółko, tu się mylisz. Może być gorzej.
Jak to?
Jak to?
No bo mogłoby padać? Dosyć już tego!
Co ty robisz?
Nie będziemy więcej marznąć. Wróbel zrobił tak kiedyś na księżycu Neptuna. Bierzesz spory kawał skały, rozgrzewasz ją własnym silnikiem i już zaczyna grzać.
Ale ona jest cała mokra.
Nie szkodzi. Potraktuję ją swoją dyszą, natychmiast wyschnie.
Czekaj! Stój!
Niech zgadnę. Pada metanem?
Zgadza się, słusznie. Metan jest łatwopalny i podatny na wybuchy.
Tak, dzięki, Awo.
Czy możemy już wracać?
Co? Chyba żartujesz. Najgorsze mamy za sobą.
No nie wiem, chyba raczej pod sobą.
Awo, czy to normalne?
O tak, zupełnie normalne. Na Tytanie nie brakuje wulkanów.
Wulkanów!
Uciekamy! Szybko, do góry!
Wow, czy to lód?
Tak, tutejsza lawa wulkaniczna ma postać lodowej brei.
O gorącej lawie słyszałem, ale zimna?
Hej, patrzcie! Saturn! Wow! Tutaj wcale nie jest tak jak na Ziemi.
A widzisz? Ale jest niesamowicie.
No proszę, już wróciliście? Jak tam wyprawa?
To było pasmo niespodzianek.
Tak, ale w sumie ten Tytan jest super.
Tak? A dlaczego?
Po prostu jest tam przepięknie i ciekawie. Mimo pewnych podobieństw z Ziemią, jest tam całkiem inaczej. To pomogło nam docenić naszą wspaniałą i kochaną planetę.
Tak, nie ma to jak w domu.
Zgadzam się. No, jestem z was bardzo dumny, że za pomocą oczu, uszu i nosów zebraliście tyle informacji o Tytanie.
Tylko że, proszę pana, opuszczaliśmy go w pewnym pośpiechu i w końcu nie przywieźliśmy panu żadnej pamiątki.
Ależ przeciwnie. Przywieźliście zapas wiedzy i doświadczenia.
Wersja polska na zlecenie Platformy NC+ Masterfilm. Reżyseria i dźwięk Elżbieta Mikuś. Tłumaczenie i dialogi Karolina Anna Kowalska. Montaż Jan Graboś. Kierownictwo produkcji Agnieszka Kołodziejczyk. Tekst piosenki Andrzej Brzeski. Kierownictwo muzyczne Piotr Gogol. Wystąpili Joanna Pach-Żbikowska, Józef Pawłowski, Mateusz Lewandowski, Monika Pikuła, Michał Konarski i inni. Śpiewali Michał Rudaś i Magdalena Tul.
Nowość.